Witam serdecznie. Niestety dzisiaj weszła Rosja na Ukrainę z całą siłą, ze wszystkich granic. Bombardują ich. Mam nadzieję, że Zachód i inne kraje coś zrobią, że może to nie będą tylko sankcje, bo moim zdaniem sankcje prowadzą do dalszej wojny. A jak wiemy, Rosja już od paru lat zwiększa cały czas dochód na zbrojenie, czyli P K B już miało iść nawet piętnaście procent. To dla mnie masakra, ale odbijamy dzisiaj trochę od tego tematu. Chcę Wam pokazać, czemu ten złomek po dwudziestu pięciu latach jeszcze go rdza całkowicie nie wzięła i wytestować dwa narzędzia. A mianowicie takie fajne urządzenie z Ryobi, w sumie obydwa, wszystkie z Ryobi, bo już się trzymam tych akumulatorków, bo to do każdego urządzenia pasuje. Jest to wodooszczelne. Dajemy tu różne nakładki, mam trzy o różnej, że tak powiem, twardości. Tu mamy najtwardszą, tu taką pośrednią i bardzo miękką. No i tą twardszą i średnią chcę wyczyścić felgi, a w środku takim to odkurzaczem sprawdzimy, jaki ma zasys i jak będzie odkurzał. No i pokażę Wam system, jaki ja myję od siedmiu lat auto. Kolega z Anglii mnie nauczył, że tak jakby na sucho, dzięki temu, że nie używam ciśnieniówek, innych myjni, to ten lakier przez tyle lat jakoś się trzymał. No i tak, tu mam rozcieńczony płyn do mycia samochodu. Tu mam taką fajną szmatkę z mikrofibią, albo jak ktoś tam zwie. Psikam sobie na lakier i tą szmatką zbieram ten brud. I powiem Wam, świetnie to schodzi. Ta szmatka świetnie zachowuje brud i moim zdaniem lakier też jest bardziej trwalszy i na więcej wam nam wystarczy, nie uszkadza tak lakieru. I bardzo szybko, sprawnie, jak zawrócimy mocniej tą stronę, to ją zmienimy. Tutaj to raczej rewelacji nie będzie, bo to już mi zardzewiało. Nie wiem, czy jeszcze będę to rekonstru-, rekonstruował albo odmalowywał. No ale zobaczymy.
Nie, pozytywnie, naprawdę pozytywnie. Ja jestem też ciekawy, wiecie, że tutaj na tablicy rejestracyjnej mamy mnóstwo zabitych zwierzątek. Jak sobie to urządzenie poradzi, to możecie też czyścić prysznic, wannę, cokolwiek tam chcecie. A tu jest wyższe zadanie. No jest lepiej, całkowicie wszystkiego nie zmyło, ale fajna sprawa, można polecić. Tu je brudne, bo kot sobie tędy wchodzi, ale nie umie tego namierzyć. W każdym bądź razie za bardzo światło tu świeci, ale zaraz zobaczymy, jak to się sprawdzi i jak to zmyje nam ten brud. Nie no, fajna sprawa. Ten odkurzacz, no dość tanio udało się kupić za sto czterdzieści złotych. Tu mamy taką e, przedłużkę. No zobaczymy, jaki będzie, czy, czy to się sprawdzi i czy będzie dobrym odkurzaczem samochodowym i nie tylko. No, jak widzimy, brudu mi się tu nazbierało. W początku sprawdzimy.